Cześć wam dzisiaj, ja jest Wizzu, wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact, w serii o tym samym tytule i dzisiaj dla odmiany będzie sam Genshin. Co więcej, w spekulacjach i spoilerach będą rzeczy, których może nie powinienem jeszcze ruszać, żeby nikt nie dostał po łapkach, ale co tam, co tam, zobaczymy jak będzie. Więc zacznijmy od tego, że dzisiaj wieczorem powinien być stream po godzinie 18. Ustawiłem wszystko wokół tego streama, więc czy się źle czuję, czy nie, powinien się odbyć. Hadiuga leci do pracy, ja zostaję sam, mam przygotowane wszystko, co powinienem mieć przygotowane, więc poza niezrobionym jeszcze montażem nie ma żadnych przeszkód, żeby stream się pojawił, więc zapraszam was na plus minus 18. No i oczywiście, jeżeli nie macie odstukanych, a zapewne już macie od wieków odstukane, ale powoli kończą się twitchowe dropy i będziemy je dobijali dzisiaj na, no. To znaczy, dobiłem je, bo brakowało mi 15 minut, to dobiłem je wczoraj, żeby móc to pokazać <laughs> dzisiaj na nagraniu. Oprócz tego, ludzie, mamy terminy. Mamy terminy dwóch rzeczy, które się zbliżają i są dla nas bardzo ważne. Jest potwierdzenie za projektem Enki tego, co wam mówiłem już wcześniej i te terminy, ich nie terminy zgadzają się z terminami od moich rzucanych wcześniej. Moi mówili, że w okolicy 31 marca, nie wiem dlaczego to kliknąłem, <laughs> w okolicy 31 marca powinniśmy mieć live streama do aktualizacji 3.6. Więc to się zgadza, to jest ostatni piątek tego miesiąca i jeżeli będziecie mieli czas i ochotę, to zapraszam bardzo mocno i serdecznie, będziemy siedzieli na żywo, tłumaczyli, co tam twórcy mają dla nas przygotowane. Oprócz tego mamy potwierdzenie, kiedy powinna, dalej to jest likowe potwierdzenie, ale to jest potwierdzenie z innego źródła, kiedy powinna być aktualizacja 3.6 live na serwerach i jest to 12 kwietnia, czyli jak możecie zobaczyć, na wielu filmach z minionych tygodni jest ten 12 kwietnia jako data, która gdzieś tam została rzucona. Najpierw wyliczona, potem z drobnych przecieków moi mi dali info, że 12 kwietnia powinna wejść na serwery live aktualizacja 3.6. To wciąż jeszcze nie jest stuprocentowe potwierdzenie, dopóki twórcy tego nie klepną oficjalnie, to dalej jest spekulacja, ale z kolejnego źródła leci jakby podbicie tej piłeczki, więc za projekt NK z naszej perspektywy wszystko się mniej lub bardziej zgadza. Co więcej, mamy tutaj drobne informacje na temat bety i zanim przejdziemy do spekulacji i spoilerów, była kolejna aktualizacja obecnie trwającej bety. Numerek na dziś to jest 3.5.52 i aktualizacja, która wjechała, ma ponad 3 giga. Informacje z internetów dają mi konkretnie 3.6 GB w korelacji z ludźmi, których mamy na becie. Mamy informację, że jest od 3 giga do 3 giga 12, więc plus minus to 3,6 to jest taka średnia, która się tam powinna pojawić. Zastanawiam się, dlaczego w ogóle są rozbieżności w wielkości tych aktualizacji. Czy to zależy od sprzętu, który ludzie mają? Nie będę wdawał się w większe szczegóły, bo tutaj nie chciałbym powiedzieć czegoś, co by pomogło w przesianiu kto, co, gdzie i jak, ale we własnym gronie potem siądziemy i zastanowimy się, dlaczego mają różnicę w wielkości plików. No dobrze. Przechodząc dalej, powiedzmy, że uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie, wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji, nie wszystkie. Zacznijmy od tego, że w aktualizacji 3.6 będziemy mieli dość przegadane questy i mamy tutaj wypisane ilości linijek do przeczytania każdej z postaci, która się pojawia, więc może lećmy od tego, co będzie najgorsze, do tego, Czego będzie najmniej, czego będzie najmniej. Dlaczego zaczniemy od tego, co jest najgorsze? Aha, bo osobą, która ma najwięcej do powiedzenia w nadchodzącej aktualizacji 3.6 jest Paimon! I w tym evencie głównym ma 272 linijki mówione. To jest na język japoński, jeżeli dobrze rozumiem, czyli to niekoniecznie musi się zgadzać z tym, co będzie w języku angielskim, chińskim i całej reszcie. Weźcie pod uwagę, że to plus minus będzie się przekładało. Paimon ma najwięcej do powiedzenia, więc najwięcej do powiedzenia będzie miała w każdym języku, ale tłumaczenia też polegają na tym, że się troszkę od siebie różnią długością tekstu, ze względu na to, że niektóre frazy, które po angielsku można łatwo powiedzieć, w chińskim cały poemat się wali, i vice versa, odwrotnie też się zdarza, więc Paimon jest na pierwszym miejscu, 272 linijki gadane, Kaveh 188 na drugim miejscu, na trzecim jest Laila 95, potem jest Faruzan 89 i już widzicie, dlaczego były wcześniejsze sugestie, która z tych postaci mogłaby się pojawić do przygarnięcia z aktualizacji jako postać za darmo do wzięcia. Oczywiście już wiemy, że to nie będzie żadna z tych postaci, co więcej, będzie to postać, która jest trzecia od końca. Lecimy dalej, za Faruzan i jej 89 linijkami jest Tighnari i 69 <laughs> linijek czytanych, co oznacza, że w tym momencie już powinien być nowy voice actor Tighnariego. Chyba, ale tak jak wam mówiłem na wczorajszym czy na przedwczorajszym odcinku, voice acting Tighnariego do aktualizacji 3.6, z tego co rozumiem, powinien być już nagrany. To jest ostatnia aktualizacja, nad którą pracowali ci voice aktorzy, których mamy już ustalonych, nie? Ale nie wiem, czy te wszystkie kwestie już były nagrane, czy jeszcze nie, więc nie wiem, co się z głosami Tighnariego tutaj będzie działo. Może już będzie voice actor nowy, może jeszcze nie, trudno mi to ocenić. Wiem, że Elliot Gindi nagrywał do aktualizacji 3.6 swoje kwestie, nie wiem, czy nagrał wszystkie i nie wiem, czy jakiekolwiek z nich będą wykorzystane. Lecąc dalej, mamy Alhaithama 64 linijki czytane, Traveler 56, będzie troszkę gadania ze strony Travelera. Dehya 35 linijek czytanych, jedną mniej, 34 Lord Cyno, Nilou 33, Wanderer 27, Nahida tylko 23, Candace 21 linijek naszej Fredki, Dori 12, Collei tylko 5. I Collei jest ostatnią osobą, którą tutaj mamy na tej rozpisce, więc przegadane questy, przegadane questy. W ogóle dajcie mi znać, bo od dłuższego czasu zastanawiałem się, dlaczego w Genshinie, bo na samym początku narracja była taka dość żwawa. Biegliśmy do przodu, mieliśmy coś tam znaleźć, coś zrobić, coś zobaczyć i wbijamy na cutscenkę, w której postacie wymieniają się dwoma, trzema zdaniami i potem zaczyna się akcja, jest jakaś animacja, biegniemy dalej, tłuczemy, potem znowu jest chwilka gadania, chwilka, dosłownie chwilka i znowu się tłuczemy albo lecimy, robimy jakieś rzeczy ze specjalną mechaniką i to było takie bardzo płynne, fluid. I to się zamieniło na praktycznie ściany tekstu, że mamy granie, które polega na graniu, wykonujemy samo granie, a potem wchodzimy w kwestie dialogowe i lecimy przez 20-30 minut dialogów postaci. Jedna klepie swoje, druga klepie swoje, trzecia klepie swoje, znowu pierwsza klepie swoje, znowu trzecia, potem druga i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Siedzą przy stole zazwyczaj, nie ruszają się tylko przy stole albo przy ognisku, tak jak ja, Emiko teraz, i walą swoje kwestie dialogowe. Czasami mam wrażenie, że gram w e-booka. Nie wiem, dlaczego skręciliśmy w tą stronę. To jest gra komputerowa i znaczy, Nie przeszkadza mi to jakoś wybitnie bardzo, to też jest spoko, to ma swój urok, ale żeby cała narracja w grze od kilku aktualizacji, jak nie kilkunastu, polegała na tym i na tym się opierała, troszkę to jest niepokojące, bo mam wrażenie, że twórcy nie mają pomysłu, jak przedstawiać fabułę w grze i znacznie lepiej czuliby się robiąc nowelkę, ewentualnie visual novelkę niż grę, a to jest tak jakby fabuła dołączona do świetnej mechaniki grania, biegania, strzelania się i rozwalania naokoło, na lewo, na prawo. Mam gigantyczny dysonans między prezentacją fabuły a gameplayem, który tą grę stanowi poniekąd, więc to moje spostrzeżenie. Jeżeli macie podobne albo w ogóle wam to nie przeszkadza, to dajcie znać. Z mojej perspektywy nie przeszkadza mi to za bardzo, troszkę mnie drażni, wolałbym, żeby znacznie lepiej fabuła, historia i gadanie postaci było zintegrowane z tym, co się w grze dzieje. Lecimy dalej, bo mam informację o jeszcze jednej rzeczy, o której w sumie wczoraj mogłem powiedzieć, ale źle porobiłem sobie notatki i ta jedna rzecz mi przeskoczyła w sumie na dzisiaj, czyli jak mówiłem wczoraj o rzeczach, które będziemy mieli, nowe miejscówki, ta jedna kojarząca się tam z Dungami z Guild Warsa dwójki, ta druga też tam jaskinie, nie jaskinie pod ziemią, to jest jeszcze ta część z bramą, którą również już mamy nazwaną, nazywa się Gate of Everlasting Morning. O tej mam nawet troszkę więcej do powiedzenia, ona była w osobnym timestampie i dlatego przeoczyłem ją, po prostu przeczytałem nad nią jeden, drugi i poleciałem dalej, nie zważając na to, że to co najważniejsze <laughs> zostało pominięte, więc jeżeli chodzi o Gate of Everlasting Morning, to jest ten fragment, który wykorzystuje asety podpisane jako asety z Khaenri'ah. Co więcej, ta brama z Khaenri'ah, i z tego co rozumiem, jest albo nie jedyną taką bramą w Teyvat, albo są rzeczy z nią połączone, których jest więcej w Teyvat rozsianych. To będzie brama, która znajduje się oczywiście pod Sumeru, ale są informacje, że więcej tego typu rzeczy jest pod Mondem, pod, nie wiem czy w Kaźmie, pod Liyue, czy gdzieś pod Liyue i o Inazumie też są jakieś informacje, ale to nie jest tak, że kolejna brama jest pod Inazumą, tylko inne asety z Khaenri'ah są pod Inazumą. I jeżeli chodzi o Sumeru, to informacja, którą dostawaliśmy, jest taka, że Sumeru nie leży jakoś wybitnie daleko od Khaenri'ah, pozostałe regiony mniej lub bardziej tak, więc jeżeli cokolwiek w Inazumie jest, to jest jakiś artefakt, który został wzięty i wywieziony, ewentualnie jakaś brama z teleportem, która tam celowo została postawiona z jakichś przyczyn, w które nie będziemy wnikali, więc jeżeli chodzi o Inazumę, jeżeli tu się coś pojawi, to, że na serwerach testowych coś się pojawiało, nie oznacza, że potem w grze się pojawi, nie? Żebyśmy mieli jasność na tym punkcie, więc jeżeli tu są informacje, że coś się pojawi, to jest coś, co zostało wyciągnięte i tutaj dodane specjalnie, celowo, a to, co mamy tutaj, może być pozostałością po, no, ze względu na to, że bliskość między jednym a drugim, więc coś tam było, nie wiem, przejście do Khaenri'ah czy whatever. To, że coś się tu mogłoby pojawić, albo tu mogło pojawić, no to jeżeli Sumeru jest blisko, no to można sugerować, że tak Liyue dużo bardziej oddalone nie jest. Wiemy, że Fontaine jest w górę, co oznacza, że ta Khaenri'ah nie mogłaby być bezpośrednio w górę, może gdzieś tam bardziej właśnie na lewo czy coś. Wcześniejsze przecieki sugerowały, że Khaenri'ah będzie tam na górę nad Mondem, ale to były pierwsze informacje, które dostawaliśmy i pierwsze spekulacje ludzi. Trudno powiedzieć, co tu mogłoby w ogóle się jeszcze pojawić. Więc jeżeli chodzi o bramę z Sumeru, to w plikach gry są informacje, że jest to umiejscowione w kilku innych miejscach. Jest odniesienie do Liyue, jest odniesienie do Mondu i jest odniesienie do innych asetów, które znajdują się w Inazumie. Przy czym bardzo możliwe, że to po prostu było dla testów gdzieś tu wpięte i dlatego wisi w plikach, że jest też kopia tu i kopia tam. Nie oznacza to, że fabularnie ona tam jest, oznacza to, że mieli coś takiego w plikach na becie. Żebyśmy się dobrze zrozumieli, to nie jest leak fabularny, to jest leak, że coś na becie było w innym miejscu może testowane, a może znajduje się w innym miejscu i będzie miało jedno z drugim połączenie. Lecimy dalej, jak już mówimy o dziwnych, fajnych rzeczach, to powiedzmy na temat żółwi, które robią furorę teraz w internetach. Na chwilę obecną żółwia da się zaatakować. Z tego co rozumiem, na tym serwerze testowym, skąd do mnie leciała informacja, żółwia nie da się zabić. Za każdym razem, kiedy żółw jest atakowany, to on się chowa do własnej skorupy i leży sama skorupa. I nic się z tym więcej nie da zrobić poza tym, że obrażenia. To znaczy, no nie wchodzą obrażenia. Ataki lecą i jest animacja, która zresztą może wam pokażę jedną fajną rzecz, się teleportuje, a może do Mondu. Jest jedna rzecz w Genshinie, która mi się zawsze podobała i w sumie nie było chyba nigdy okazji, żebym mógł to pokazać jakoś tak mocniej, więc jak zaczynacie atakować koło NPC-ów, to oni się zasłaniają przed waszymi atakami, że a nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie. Jak macie użytkownika Catalysta, takiego jak Barbarkę, nie u wszystkich to działa. U bardziej agresywnych, takich jak ja i Mik, oni się będą zasłaniali przed atakami, ale jak robicie ataki Barbarki, to oni zaczynają bić brawo, więc też śmiechowa sytuacja jest. Więc w wypadku tych całych żółwi, które będziemy mieli, one się chowają, mają swoją animację na takiej samej zasadzie jak NPC. Nie to, że obrywają i się chowają, tylko że po prostu to jest animacja, która koło nich działa na tej becie, z której ja dostałem przecieki, co nie oznacza, że w ten sposób to wejdzie oczywiście do gry. Może będzie z nich jakiś drop, ale tak jak mówię, to nie jest ta część informacji, którą ja dostałem przy tym całym zamieszaniu. Więc lecąc dalej, przy charge'owanym ataku można zakręcić tą skorupą żółwia, kiedy on się schowa, więc jeżeli żółw się schowa, a my wykonamy w jego stronę charge'owany atak, to skorupa żółwia zacznie się kręcić wokół własnej osi, więc to jest druga rzecz. Nie łapią agro w ogóle, więc nie zaczynają się bronić i nie atakują nas. Na tej becie, na tej wersji, z której informacje do mnie lecą, czyli żółwie nie mogą nas zaatakować, nie mogą zostać zabite i mogą się kręcić wokół własnej skorupy, jak je traficie charge'owanym albo mocniejszym atakiem. Nie da się ich również złapać w siatkę, więc jak macie siateczki do łapania różnych zwierzątek Omni Ubiquity Net, to one nie działają na żółwie, nie da się ich złapać w siatkę, ale z zamkniętej bety, nie tej 3.6, która jest, że Wyciekają z niej informacje, tylko bardziej inside'owa. Żółwie są w housingu, co oznacza, że bardzo możliwe, że będzie dało się je kupić, albo po prostu ktoś przyzwał tam sobie te asety i je poustawiał, bo może. Więc mam informację, że żółwie w housingu się pojawiają. Nie wiem, czy będą do złapania jakąś inną mechaniką niż siatka, nie wiem, czy będą do kupienia od imbryczka naszego małego, czy też w jakiś inny sposób do housingu się pojawią. A może to jest coś w formie mebelka, co będzie do odblokowania w przyszłości. Tak wam tylko tutaj przekazuję informacje. Jak już o tym gadamy, to chciałbym poruszyć jeszcze jedną rzecz, która jest dość ciekawa, czyli że Genshin ma coraz mocniejszą stylówkę. Jak spojrzycie na rzeczy, które się działy w Mondzie na samym początku, miejsca, po których biegaliśmy, a spojrzycie na to, co dzieje się teraz, to raz, że gra z aktualizacją na aktualizację z każdą kolejną zoną staje się ładniejsza. Te zony są bardziej dopracowane i bardziej dopieszczone. Tekstury teksturami, ale chodzi mi bardzo o modele 3D i jak one wycyzelowane są, jak one są ładnie zrobione. Spójrzcie na te wszystkie kamienne elementy, które tu wystają. One są naprawdę awesome zaprojektowane. Te kamienne wiry, nie wiry, wygląda to super. W porównaniu do rzeczy, które mamy w Mondzie, różnica jest diametralna i jest już zauważalna przez nowych wchodzących graczy, którzy widzą na filmikach, na prezentacjach, o tak wygląda tutaj Sumeru, takie bajeranckie rzeczy tu zostają dodane, a zaczynają grać i Mond wygląda jak Mond. Z mojej perspektywy Mondu wygląda dalej pięknie. Jednak jest to startowa zona, to jest starting zone, tam gracze nowi są wrzucani, więc miHoYo Hoyoverse Cognosphere właściwie zaczyna na Chiny gromadzić informacje w tym temacie, które może zaowocują jakimiś zmianami. Nie jestem w stanie powiedzieć jakimi, może podmienią asety, nie wiem, drzewa na jakieś bardziej dopracowane, ale drzewa to nie jest to, co się najbardziej zmieniło. Te drzewa tutaj są niewiele ładniejsze niż te drzewa, które w Mondzie są. Znaczy tutaj nie ma liści akurat konkretnie, ale wiecie, o co chodzi. Bardziej kwestia gruntu i rzeczy, które tam są, które bardziej basic w porównaniu do sumeryjskich ich odmian. Czy jakiekolwiek przebudowanie, redesign zony będzie? Nie wydaje mi się. W innych grach byłoby to rozwiązane za pomocą jakiegoś kataklizmu, że jest tam jakaś wielka walka, coś się rozpierniczyło i potem grunt wygląda inaczej. Guild Wars 2, patrzę na ciebie i przebudowanie LA. Lion Arcs tam się totalnie zmieniło i to, co gracze pamiętają, już nie mówię z pierwszej części do drugiej części, tylko z drugiej części po premierze gry do tego, co się potem stało po ataku Kark? Karki atakowały? Tak jakoś tak to się nazywało i całkowicie zostało zmienione, przebudowane. No to jak najbardziej tak, ale nie w Genshinie to nie pasuje, bo tutaj mamy fabuły umiejscowione w czasie i zatrzymane w tych takich kapsułach czasowych, co oznacza, że przebudowanie wyglądu, jakieś drastyczne i diametralne zmiany w gruncie nie będą pasowały do tego, co się dzieje wcześniej i z tymi miejscówkami, po którymi my się bujamy, więc tutaj nie wydaje mi się, żeby były drastyczne zmiany, ale może lekko podkręcona ilość poligonów, czy tam ładniejsze drzewka, czy coś zrobią. Może, może, może. Przejdźmy do ostatniej spekulacji, która pasuje akurat do tego cudnego zachodu słońca, w którą stronę zachód słońca jest. W tą stronę, tylko nie widzę słoneczka, bo jest za tym. No dobrze, no dobrze. Mam dla was najcięższą, najgrubszą informację na dzisiaj I jest parę rzeczy, które na zamkniętych serwerach testowych się przewijają, które mogą mieć na przyszłość dla nas znaczenie. I tutaj parę rzeczy trzeba wziąć pod uwagę, więc nie wiem, czy zauważyliście, to jest częste w dialogach, że jest bardzo wolne buforowanie tekstur na zbliżeniach. Jak postacie zaczynają ze sobą gadać i kamera zmienia ustawienia i jest bliżej naszych postaci, to ich stroje są bardzo pojechane, rozpikselowane i za chwilę ta jakość wskakuje i jest tak jak żyleta, ale to dopiero po ułamku, nawet nie ułamku sekundy, po tam, nie wiem, półtorej sekundy czy jakoś tak, gdzie, wiecie, dyski SSD, bardzo szybki komp, bardzo szybka karta graficzna, szybki RAM, nie powinno mieć to miejsca u mnie, ma to miejsce, nie jestem w stanie tego naprawić. Ta gra była robiona z myślą o graniu na smartfonach, to raz, i na PlayStation 4. Architektura plików, wszystkiego co tutaj jest, nie jest robiona z myślą o bardzo szybkiej PS5, o dyskach SSD, o bardzo szybkich komputerach, tylko właśnie o smartfonach, gdzie to nie stanowiło problemu, bo to miało tam działać i fakt, że tam działało, było awesome. Miało działać na PS4, miało działać na Switchu. <laughs> Do tego jeszcze kiedyś wrócimy. No ale i tak już przebudowują różne rzeczy. Dostaliśmy ostatnio obsługę, momencik, gdzie to jest FSR 2, którego ja fanem nie jestem, albo przynajmniej nie tej wersji, którą oni wprowadzali. Gdzie my to mamy? O, wróciło, jest. FSR 2, czyli to jest ta technologia konkurencyjna jakby dla DLSS-a od Nvidia, tylko FSR jest od AMD i nie jest związany z konkretnymi kartami graficznymi, bo jest dostępny dla wszystkich, więc jak macie DLSS, który moim zdaniem na chwilę obecną jest troszkę lepszą technologią wciąż, to DLSS jest tylko dla kart Nvidia, a FSR-y są dla wszystkich, którzy są w stanie to obsłużyć, czyli praktycznie dla wszystkich na chwilę obecną. W to nie będziemy się wdawali, mówimy tutaj o upscalingu i o całej reszcie, żeby nie było ostrych krawędzi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To, co było na becie, kiedy tą technologię wprowadzali, sprawiło, że Genshin wyglądał gorzej i działał jednocześnie gorzej. Zaletą FSR-a miało być to, że wygląda porównywalnie, przynajmniej mniej lub bardziej tak samo jak gra z wyłączonym anti-aliasingiem. Weźcie pod uwagę, że FSR to nie jest technologia do anti-aliasingu i ona robi to przy okazji, ale robi też kilka innych rzeczy. I oprócz tego, że to robi, ma działać szybciej, bo to jest upscaling, więc teoretycznie powinno to działać na plus. Na becie działało to na minus i z mojej perspektywy ja po odpaleniu tego miałem gorsze wyniki w Genshinie, przy fakcie, że gra wyglądała gorzej, więc nie jest to wina AMD, nie jest to wina technologii FSR, jest to wina MiHoYo i silnika Unity, jak to zostało tutaj zaimplementowane, jak to działa. Więc dobra, teraz przejdźmy do tych cięższych informacji, które lecą, więc na zamkniętych serwerach testowych pojawiła się wersja Genshina, która działa dziwnie. Są tam odniesienia do FSR trójki, który się dopiero zbliża, tej technologii jeszcze nie mamy na łapkach i z tego co rozumiem, nie wiem, jaka wersja Unity ma z tego korzystać. Wiem, że ma być natywnie wbudowany w nadchodzącą wersję silnika Unrealowego, Unreal Engine 5. Genshin działa na Unity. Konkretnie na wersji silnika 2017.4.30 F1 w nawiasie 0, to jest ta wersja Unity, na którym Genshin śmiga. Problem jest w tym, że wersja 2017 od późniejszych, znacznie lepszych wersji Unity różni się tym, że zostało przebudowane wszystko. Cytując jedną z naszych osób pracujących w game devie, przechodzenie na wyższe wersje silnika Unity to dramat, zwłaszcza że formaty się zmieniły w nowszych co do postprocesów. Tutaj rozmawialiśmy o przejściu właśnie z wersji 2017 na późniejsze. Obecna, aktualna, stabilna wersja to jest 2021.1.24 F1. Jest również wersja testowa, która ma nazwę kodową 2022.1 beta. Wyszła w grudniu 2022 i nie ma oznaczenia tego pełnego kodowego, przy czym żadne z tych cyferek nie pasują do tego, co jest na serwerze testowym, gdzie Genshin jest bardzo dysfunkcyjny, nie działa poprawnie i jest totalnie rozpierniczony i jest w nim bardzo mały kawałek gruntu, mniejszy niż to, co było w dniu premiery w Genshinie. Więc jest jakaś wersja testowa Genshina, która działa na nowszej wersji i ja założyłem automatycznie, że to jest nowsza wersja Unity. Od swoich ludzi siedzących w game devie dostałem informację, że przeniesienie gry takie jak Genshin Impact na inny silnik jest możliwe, tego typu rzeczy były robione wielokrotnie z Unity na Unreala. Ja kojarzę najbardziej przy okazji Blade and Soul, który był przenoszony z Unreala trójki na Unreala czwórkę i wydawało mi się, że musi to być to w technologii Unrealowej, więc jak był Unreal, to trzymamy się Unreala, jak było Unity, to trzymają się Unity. Wygląda na to, że nie, że z Unity na Unreala również gry były przenoszone. Nie mówię, że Genshin jest przenoszony na Unreala, w żadnym wypadku nie cytujcie mnie. Mówię, że to, co jest na serwerze testowym, to nie jest silnik Unity 2017.4.30 F1 w nawiasie 0. To nie jest ten silnik, to jest zbiór cyferek, który jest inny i nie pasuje do żadnej wersji Unity, którą mamy i nie pasuje też do żadnej wersji Unreala, którą mamy. Więc to jest prawdopodobnie jakaś ich nazwa wewnętrzna kodowa i dostaję informację od swoich, że bardzo sensowne by było, skoro mają deala z Epiciem, żeby przeskoczyli na Unreal Engine 5, więc nazwa kodowa tutaj nie będzie miała większego znaczenia, po prostu przebudowują parę rzeczy, ale z różnic, które tam są, to jest praktycznie wszystko jeden do jeden przedstawione, czyli jakby wklejają asety, które już mają na nowy silnik. Czy to jest nowe Unity, czy to jest nowy Unreal, nie ma znaczenia, bo przejście z wersji 2017 na późniejsze wymaga praktycznie przebudowania gry i to jest minimum pół roku roboty dla pełnej ekipy, która siedzi, implementuje te rzeczy jedna za drugą, co oznacza, że jeżeli MiHoYo wie, jakie rzeczy ma przygotowane na przyszłość, na przykład do aktualizacji 4.0 i pracują nad tym, to wraz z aktualizacją 4.0 moglibyśmy mieć upgrade silnika, niezależnie na jaki, to by oznaczało, że praktycznie launcher nam odinstaluje Genshina i zainstaluje na nowo, czyli wszystkie pliki będą do zainstalowania na nowo, co oznacza, że nie będzie w tej aktualizacji sensownego i realnego preloadu, chyba że będzie działał na tej zasadzie, że obok zainstaluje drugą wersję Genshina i w dniu premiery odinstaluje starą wersję Genshina i aktywuje nową wersję Genshina, czyli przez jakiś czas na dysku będziemy mieli jakby Genshina dwukrotnie zainstalowanego. Tutaj dostaję też informację, że w tych plikach jest cała masa nowych zabezpieczeń, które mają przeszkadzać dataminerom, co oznacza, że sensownych lików będzie mniej, Tych lików fabularnych z filmikami i tak dalej, tego będzie tak samo tyle, co jest, będzie dalej zalane, bo to wycieka z bet, na których ludzie robią nagrania tego, co jest. Jest też nowa wersja tego zabezpieczenia od MiHoYo przeciw nagrywaniu i przeciw robieniu screenshotów i ten anti-cheat od Tencenta również jest zintegrowany na tej becie, czyli na tej becie nie działa praktycznie nic prócz zabezpieczeń. I to do mnie leci, i to wycieka w tym momencie, więc ludzie, jest zabawnie. Oprócz tego wspomniany FSR wersja 3.0 jest do wyboru, ale do wyboru jest cała masa różnych rzeczy w anti-aliasingu. Nie wiem, czy DLSS jest, bo nie dostałem takiej informacji. Dostałem informację, że dziwne jest, że jest FSR 2.0, 2.1 i 3.0 do wyboru, czy właściwie 3. Nie ma zera później. Więc to są informacje, które są dość ciężkie, bo one oznaczają, że MiHoYo przygotowuje się, żeby Genshin działał mega, hiper, super sprawnie na PlayStation 5 i na komputerach najnowszej generacji, czyli RTX 4, 80, 70, 60, whatever, jakie tam będziecie mieli, czy RX od AMD. Ogólnie to jest nowa technologia, więc Genshin tak jakby nie jest tak bardzo zlany, jak wydawało mi się, że jest zlany. Może częściowo o tym powiemy, bo mam też ciekawe informacje dla was w tym temacie, ale to nie na dzisiejszy odcinek, jeżeli chodzi o Unreala, no i Hoyoversa. Może problemy, które tutaj teraz mamy i dlaczego jest biednie tak, jak biednie jest, są związane z tym, że za zasłoną mocno pracują nad bardzo dużym, bardzo ciężkim upgrade'em, bo to, co teraz najbardziej trzyma przy gruncie, czy właściwie w piwnicy Genshina, to nie jest fakt, że ta gra musi wychodzić na smartfonach, więc nie może być zbyt duża, jada, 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 tak jak gadaliśmy przez lata, praktycznie przez lata, tylko fakt, że była robiona na Unity 2017, a nie na późniejszych, które mają całkowicie inne formaty i całkowicie inne rozszerzenia plików i działają inaczej, jeżeli chodzi o postprocesy. A Genshin jest znany ze swojej stylówki, z tego, jak wygląda, więc to jest to, co się zmieniło, to jest to, co jest problematyczne, żeby to przenieść na nową generację, jeżeli dobrze rozumuję. Dobrze, ludziska, Lantern Rite Cosplay Contest wciąż trwa, jeżeli jesteście zainteresowani, to weźcie pod uwagę, że się niedługo kończy, 18, nie 13, tak jak Wizzu się mylił, 18, jeżeli chcecie wziąć udział w najmocniejszym konkursie, jaki mieliśmy, z największymi nagrodami, jakie były do tej pory. Wszelkie informacje macie na dole w przypiętym komentarzu. Dzisiejsza miejscówka została podesłana przez Inio, pozdrawiam cię bardzo mocno i serdecznie, jesteś osą i no, stwierdziłem, że fajnie by było usiąść przy ognisku i się troszkę nacieszyć takim ciepełkiem, szczególnie, że wlazłem w ten etap choroby, że jest mi cały czas zimno, w pokoju może być 30 stopni, a mi jest zimno, siedzę i więc jest jak jest. Niestety, niestety. Pamiętajcie, że wciąż trwa Daily Chicken Web Event. Jeżeli odhaczacie wszystko od początku miesiąca do teraz, to zostało wam 5 dni do ostatniej paczki z Primogemami. Dziś będą szmaty z expem. A wracając do paczek z Primogemami, to jest 4, 11 i 18 dnia waszego logowania, nie miesiąca waszego logowania, po 20 Primogemów w każdej, łącznie 60, tak jakby jedno dodatkowe daily. Nie zapomnijcie również wbić do plecaka do zakładki z gadżetami, żeby sprawdzić, jak długi cooldown pozostał wam na Parametric Transformerze. W moim wypadku są to 4 dni. I korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Jesteście fantastyczni, bardzo wam dziękuję za wasz wkład w ten kanał. Lisi Magowie, jesteście awesome. Bardzo wam dziękuję za to, że jesteście, wasza magia jest potężna, Lisi Arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna.
I arcy dziękuję wam za to, że jesteście arcy fantastyczni, arcy awesome i lisi Twitchernauci, jesteście Twitcher awesome, Twitcher fantastyczni, Twitcher dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał i wasza magia jest Twitcher potężna. I dziś na Twitchu powinniśmy się zobaczyć, bo czy jestem zdrowy, czy jestem chory, powinienem już zrobić streama, wiecie, to jeżeli mam to traktować poważnie, to niestety mam smycz praktycznie w tym wypadku, więc ja powinienem być dzisiaj koło 18, nie wiem, jak długiego streama uda nam się zrobić, postaram się dać z siebie wszystko, no ale i tak przez większość czasu, co Wizzu robi, jak jest chory, siedzi albo przy kompie i zamula, albo siedzi w łóżku i gra na Switchu, bo skończyły mu się już webtoony. Może zrobię serię oprócz animców, to jeszcze o webtoonach, tylko to będzie jeszcze większy cringe fest, bo o ile animce to wybieram takie, że pomijając drobne guilty pleasure, to jestem zadowolony z tego, co obejrzałem, to niektóre webtoony, które przeczytałem, wkręciłem się i zakochałem się w bohaterach. To są rzeczy, o których bym wolał nie mówić na głos, więc... No, mając to za sobą, chciałem powiedzieć, że to już jest wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane. Życzę wam miłego dnia, dobrego dzionka, świetnych pięciogwiazdkowych roli. Niech Boże RNG wam sprzyja. Widzimy się przy najbliższej okazji, która powinna się nadarzyć już dziś o 18. Hej!
We had no time to say goodbye. So let's not call it that.
I jeszcze słuchawki mi zleciały na łapę, dostałem w palca tymi metalowymi obręczami od słuchawek. Beyerdynamic próbuje mnie załatwić.